Wracając do... Ciężko nawet określić, co my tu dokładnie robimy. Bo już miałem wypuścić stąd SCV. Najlepsze jest to, że Supply Depot mogę nawet sobie stawiać tam za bazą. I nic z tego nie wyniknie. Wielkiego. Co jest? A, archony. Super. Tak, to działo naprawdę zadaje gigantyczne obrażenia. Co prawda może nie widać tego po statystykach, ale tak jednak naprawdę jest. Kocham kolejkowanie poleceń. Tak, a stalkerami już widać, jak bardzo się przejąłem, prawda? Dobra, ty też supply depota i ty też supply depota i będzie ok. Co ja chciałem? Atak was. Co jest? Kolejny Archon. No dobra, z jednym już sobie powinni poradzić. No jest dwoma. Dziękuję. Dobranoc.
New supply depots required.
Dobra. Wy dwaj pójście tu. A ty sobie staniesz tu. O. Immortal! Ty musisz zginąć, nikt inny.
Base is under attack.
Mówiłem wam już, jakie jest moje zdanie na temat Immortali, tak? O, zapomniałem o czymś. Nie, zapomniałem na śmierć, że oni zaraz zrobią kolejne jednostki latające i je nam nie wyślą. To by się mogło niefajnie skończyć. O czym to ja mówiłem?
They'll keep dropping troops right on top of us.
O, fuck! Nie!
A nie! Kurde. Co tam jeszcze zostało? Raz, dwa, trzy, o. Dobra. Na szczęście miałem jakiś tam zapas tanków. A, to jest? Zawsze się zastanawiam, dlaczego oni mi zaznaczają tylko Archony, a Immortali już nie. I to w momencie, kiedy Immortale są znacznie potężniejszymi jednostkami przeciwko tankom.
Mineral field depleted.
Ale kto tam pojmie logikę gier?
Mineral field depleted.
Dobra. To mi na razie powinno wystarczyć. Podkreślenie słowa powinno. Nie mogę zagwarantować, że ona 100% wystarczy, haha. No, skauty, super. Autosave? A, 50%.
The laser drone is now cutting through your
Au, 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 szlak.
base is under attack.
Wiedziałem, że zrobi coś podłego. Dobra. Szybciej!
Vespene geyser
Póki ma chwilę czasu. Ha? A, scout. Okej. Ej, kolejna relikwia Xel'Naga. Hurra. Co to przyszło? Archony. Ej. A zresztą. Kolejna relikwia należy do mnie. Yeah! Who's that man? Tak, zdaję sobie sprawę, że mam 15 tanków do bronienia tego wszystkiego.
Ale cóż tam. Gdzie są wszystkie moje jednostki piechoty? O cholera i immortale. A, tu są. Okej. Jej. Czemu wysłałem SCV? Ech. Dobra, ty tam wracaj lepiej. Siema panowie! Steam Hacks! Dobra, zobaczmy, co oni tu wysyłają. O cholera. Dobra, skoro już mam spokój względnie. To jeszcze jest pikuś, zaraz zaczną kolosy wysyłać. To dopiero się zacznie miazga. Ej, trzecia relikwia. Ej, panowie, zrobimy wjazd na chatę, co wy na to? Mhm, jasne. To jest najmądrzejsza z propozycji, jakie słyszałem od wielu lat. Not. Albo nie. Dobra, ja was może jednak cofnę. A sami powiecie coś?
There's another wave of air units.
Jeszcze! Litości.
Give up. Stick it to 'em, boys.
Na razie widzę same... A, właśnie. Tego się obawiałem. O cholera.
Add-on.
Ej, wróć.
Vespene gas detected.
Zacznijmy od tego, co boli. Dobra, a teraz kolosy.
Mineral field depleted.
Co oni mają upgrade 3, 2, 3? To nie fair. Wróć. Najpierw tego. Potem tego. Potem tego. O, to jeszcze chwilę potrwa, coś czuję.
Mineral field depleted.
Jak to słodko wygląda. Aha. Jej! Sieczka!
Co idzie?
Mineral field depleted.
Kolosy? Super. Jestem znudzony. Yeah! Nie zdążyłem. Nie jest.
Mineral field depleted. Mineral field depleted. Mineral field depleted. Thermal barrier breached.
Ej, kolejna bariera została zniszczona. Czas rozprawić się z kolosami. O mordę, ile tego? No dobra, poradzę się... Powinienem sobie poradzić ze wszystkim oprócz Immortali. Jeśli jeszcze o nich nie wspominałem, to właśnie to napomknę. Immortale to jednostki mechaniczne. Wiem, ciężko na to wpaść. Które mają ciekawą zdolność redukowania wszystkich obrażeń, o ile mają tarcze. Maksymalne obrażenia, dopóki mają tarcze, wynoszą 10. A więc rozumiecie, cholera. Mówię, dopóki nie ma Immortali, nie jest źle. O, w mordę.
Mineral field depleted.
Z tym mam nadzieję, że sobie poradzą.
Mineral field depleted.
Aczkolwiek mówię, ja mam nadzieję. Nie, oni sobie na pewno poradzą. Cholera. Dobra, nie jest tak źle, jak myślałem. Shoot them all! Shoot them all! Cholera. Dobra, panowie, oni nic nie mają na bazie! Wysłali wszystko na mnie! Chciałbym. Ale co tam? Damy radę, panowie! Au, Storm! Au. Pamiętajcie, dzieci, nie próbujcie tego naśladować. <laughs> To nie było mądre. Dobra, pozostało mi jeszcze 20 parę tysięcy do obronienia. Znaczy do zniszczenia, Boże.
W pewnym sensie jest to misja na czas, ale tylko w pewnym. Au, ile immortali, au! Jeden, drugi, trzeci. Sentry też niszczy. Potem się zajmę tym, co tu idzie, czyli kolos, drugi kolos. No i dobra. Okej. Ha. Daję sobie radę? Chyba tak. On the way. Understood. To tam się zbiera. Aha.
Mineral field.
Nienawidzę was. Dobra, wracając do tego, co trzeba. Wysłamy wszystkie SCV gdzieś na tył baz. Mam tylko szczerą nadzieję, że już nie będą robić mi wjazdów jednostkami latającymi, bo trochę mi się to nie podoba. Zwłaszcza przy moich obecnych obronach przeciwlotniczych. Mam tylko laser. A laser musi niszczyć! Tą nieszczęsną bramę, która tu stoi. Dobra, wracamy za chwilę.